Witam wszystkich na podcaście, który tworzymy wspólnie z Tomkiem. Ja jestem Robert Sowiński, jestem psychologiem, psychodietetykiem, terapeutą uzależnień. Tomek jest...
Dietetykiem, dietoterapeutą oraz trenerem personalnym.
Tak, i razem dzisiaj postanowiliśmy się spotkać i przegadać jeden temat. Dlaczego ludzie nie mogą schudnąć, tak? I tak sobie zaznaczyłem cztery takie punkty, o których będziemy rozmawiać. No i pierwszym z tych punktów jest: jedzą więcej niż myślą, że jedzą. Tak? Czyli ta nadwyżka kaloryczna jest wyższa niż przewidywana. Tak?
Tak, bo generalnie ludzie mają tendencję do przeszacowywania swoich wydatków energetycznych, czyli ogólnie myślą, że poruszają się więcej niż się poruszają w ciągu dnia i również mają tendencję do niedoszacowania kalorii, które spożywają.
Mhm.
Więc to jest fakt i nawet dietetycy mają z tym problem, żeby z głowy oszacować kalorykę swoich posiłków. Więc jeżeli faktycznie nie patrzymy na składy, nie patrzymy na tabele kaloryczne, no to ciężko jest to zrobić, że tak powiem, na oko z głowy.
Mhm. Mhm.
I tutaj rozstrzały są bardzo duże. Jak moim podopiecznym często robię taki test na konsultacjach pierwszych, pytam się, no jak sądzisz, ile kalorii ma jabłko? No i padają odpowiedzi 10, 15, 20 to jest taki maks w tych odpowiedziach.
Mhm.
No, na średniej wielkości jabłko potrafi mieć 100-120 kilokalorii.
No właśnie.
Więc to jest taki przykład, który pokazuje faktycznie, że ludzie nie doszacowują. Generalnie ludzie też mają tendencję jakby z przypisywaniem dużo wyższej ilości kalorii produktom wysokotłuszczowym, produktom węglowodanowym, ale już jak bierzemy pod uwagę owoce, bierzemy pod uwagę jakieś takie w cudzysłowie bardziej zdrowe potrawy, zdrowe produkty, no to już ta kaloryka gdzieś tam u nas w głowie spada, przypisana do tych produktów.
Mhm.
No i stąd się bierze właśnie koniec końców ten wynik, że nie doszacowujemy kalorii naszych całych potraw i posiłków.
Czyli warto czytać. Tak. A powiedz mi, bo powiedziałeś o tym spalaniu kalorii w ciągu dnia, tak? Czyli tym ruchu, który wykonujemy. Ile myślisz przeciętny człowiek teraz? Powiedzmy tak. Mamy siedzącą pracę, trenujemy codziennie przez godzinę, no i oprócz tego robimy różne tam w domu rzeczy. I to wszystko. Ile myślisz, że to jest tak mniej więcej wydatek kaloryczny?
Co, no ciężko to oszacować, bo tak naprawdę każdy to ma inaczej. Ogólnie wydatki energetyczne tylko na aktywność Przy takim założeniu, jak powiedziałeś, no to trzeba sobie powiedzieć, trening, no to będzie od 150 do 250 do 300 kilokalorii max, jeżeli mówimy o takim treningu gdzieś tam w fitness klubie, jeżeli nie mówimy o treningu zawodowym, treningu wysokointensywnym, no to trzeba przyjąć od 150 do 300 maksymalnie kilokalorii.
Mhm. Mhm. Mi kiedyś zegarek pokazał 350 na siłowni przez godzinę. A oczywiście to jest. <laughs>
To zależy od intensywności, od objętości treningu.
Mhm.
No tak na siłowni, no to uśredniając bym powiedział 200, 250 max kilokalorii.
Mhm.
Na takie aktywności całodzienne, biorąc pod uwagę, że teraz większość czasu siedzimy w aucie, w domu, w biurze i tak dalej, no to bym tutaj dał kolejne 250, może do 350 kilokalorii na tego typu aktywności.
Mhm.
Biorąc pod uwagę taką średnią osobę, czyli średniego Polaka, tak?
<laughs> Średniego. No rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Uśredniając
Pomiędzy tobą a mną, tak?
społeczeństwo, dokładnie.
<laughs>
No bo musimy zawsze pamiętać o tym, że w dzisiejszych czasach naprawdę nasze życie to jest siedzący tryb. To jest po prostu 24 godziny siedzenia albo leżenia.
Mhm.
No bo jak wstajemy rano, trochę się gdzieś tam pokrzątamy po mieszkaniu, pochodzimy po kilku metrach, wsiadamy do auta, jedziemy do pracy, w pracy siedzimy, wychodzimy z pracy, wsiadamy do auta, siedzimy, wracamy do domu, siedzimy. Tak? No, powiedziałeś jeszcze jakiś tam trening zaplanowany, no ale tak jak mówię, trening zaplanowany nie ma na celu głównie palić kalorii.
Mhm.
To też jest takie trochę złudne.
Mhm.
Trening zaplanowany ma na celu przede wszystkim ukształtować ciało, zadbać o sprawność, zadbać o to, żebyśmy my przez cały dzień mogli się więcej ruszać.
Mhm. Czyli ogólnie, to podsumowując ten punkt, myślimy, że nasze ciało więcej potrzebuje kalorii niż potrzebuje, tak? No bo tak naprawdę serek waniliowy, taki mały, homogenizowany serek waniliowy ma około 200 kilokalorii.
Mhm. Tak.
Więc zrobisz trening i zjesz jeden serek i się zeruje.
Tak. I już masz w plecy.
<laughs> Tak.
Mało tego, wiesz, około 200 kilokalorii będą mieć 3-4 Michałki, takie cukierki.
Mhm.
Gdzie to w przeciągu 5 sekund jesz.
No tak, no tak.
Nie?
Tam sam tłuszcz i cukier, co nie?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm.
Bo też trzeba sobie powiedzieć, że zmorą dzisiejszych czasów to jest przede wszystkim Dieta zawierająca bardzo duże ilości cukru i tłuszczy, przede wszystkim tłuszczy trans, czyli to są różnego rodzaju przetwory cukiernicze. I to są bomby kaloryczne.
Mhm.
I tutaj naprawdę niedużo trzeba, żeby faktycznie pogrzebać swój trening, czy pogrzebać swoją aktywność pod tytułem półgodzinny spacer.
Mhm. Mhm. Tak, czyli sobie tutaj podejdziesz do stołu, cukierki są na stole, bach, jednego, za kawałek drugiego, trzeciego i 200 kalorii, kilokalorii.
Tak. I to jest jeszcze kolejna kwestia, że ludzie licząc, jakby mniej więcej w głowie licząc kalorie, które gdzieś tam spożyli w ciągu dnia, nie zwracają uwagi kompletnie na to, że przeszli sobie obok stołu, skubnęli ze trzy paluszki, przeszli sobie 3 godziny później, zjedli jednego cukierka.
Mhm. Mhm.
I takie podjadanie gdzieś tam w międzyczasie tak zwanym, to nam również buduje kolosalne ilości kalorii.
No tak, ale nieraz przejdziemy tutaj trochę na temat właśnie zajadania emocjonalnego, ponieważ nieraz to jest jedyny sposób, w jaki możemy radzić sobie ze stresem. Mamy stres w pracy na przykład, jakieś spotkanie czy coś, no to już chcemy sobie jakoś poprawić, a jeśli mamy wyuczony właśnie ten model, no to cukiereczek i na chwilę jest to fajne takie uczucie, odlatuje, co nie, serotoninka wychodzi i bach.
Tak.
I nawet bezwiednie nieraz to robimy, czyli mamy taki nawyk, zachowanie nawykowe i w momencie, kiedy jesteśmy tego nieświadomi, no to bardzo łatwo i przybrać na wadze i no, nie zrzucać, jeśli chcemy, jeśli taki jest nasz zamiar.
Tak. Dokładnie tak. Właśnie fajne słowo powiedziałeś, jesteśmy nieświadomi i dlatego zarówno ja z tym, co robię w ramach dietetyki i dietoterapii, i ty z tym, co robisz w ramach psychodietetyki i psychologii, jesteśmy potrzebni ludziom, żeby ich uświadamiać. Bo jest takie powiedzenie, możesz kontrolować tylko to, czego jesteś świadom.
Mhm.
I właśnie w całej dietetyce chodzi o to, żeby planować.
Mhm.
Faktycznie jak mamy takie ochoty na coś słodkiego, na podjadanie, no to chodzi o to, żeby być świadomym, dlaczego mamy na to ochotę.
No tak, tak.
I żeby generalnie w ciągu dnia to wszystko zaplanować.
Tylko wiesz, to jest takie, świadomość to też nie jest wszystko, ponieważ w momencie, kiedy nawet kiedy jesteśmy świadomi, ale nie mamy wyuczonego innej metody radzenia sobie na przykład z emocjami, no to i tak to zrobimy. No bo będziemy chodzili podkurzeni, bo nie zrobiliśmy czegoś, co zawsze robimy na regulację emocji, tak? Czyli zjedzenie tego Michałka przysłowiowego.
No.
I tak pochodzimy trochę, nie mamy nic innego wyuczonego i wrócimy i zjemy tego Michałka. I tak, i tak, czy tam, nie wiem, Michałka, Grześka, czy <laughs> cokolwiek to jest.
No tak, no tutaj dochodzi kwestia samokontroli też i może trochę dyscypliny.
Wiesz co, Samokontrola i dyscyplina to ma bardzo krótkie nogi, tak nazywając, ponieważ do tego musimy wykorzystywać naszą odporność psychiczną, czyli naszą energię musimy poświęcać na to, żeby się kontrolować, na to, żebyśmy robili coś, co nie jest dla nas naturalne. I w momencie, kiedy, no ile tak możesz robić? No z tego właśnie wynika ten cały, jak to się mówi, nowy rok, nowy ja, tak? Czy nowa ja.
Tak.
No. Czyli ludzie zaczynają się dyscyplinować, ludzie zaczynają wkraczać na jakąś, chcą coś zmienić w swoim życiu i nie robią ewolucji, tylko rewolucję. No i zaczyna być po prostu, no, zaczynają być tym normalnie w świecie zmęczeni, czyli przeciążenie układu nerwowego już nie daje rady, dobra, mam to gdzieś, wracam do swoich starych zachowań nawykowych.
Tak. Tak.
I dlatego sama dyscyplina w sobie, no ma krótkie nogi, zawsze będzie miała. I jest przydatna oczywiście, zaparcie jest przydatne, ale jeśli zmieniamy albo modyfikujemy zachowania nawykowe, czy właśnie sposoby radzenia sobie z emocjami. No ale tutaj już jest też potrzebna ta osoba trzecia, z którą możemy przegadać w ogóle, dlaczego są te emocje, skąd wywodzą się te emocje i znaleźć jakieś inne systemy, czy jakieś sposoby radzenia sobie z nimi. No bo my, każdy ma jakieś wytrenowane w sobie sposoby radzenia sobie z emocjami. No każdy. Musimy to mieć, żeby nie da, to nie jest tak, że wszystko wyciszymy, zen i wszystko jest okej, tak? One siedzą, one muszą wyjść, one muszą jakoś odreagować.
Mhm.
I no ten przysłowiowy Michałek to jest tylko chwilka, co nie?
No dokładnie.
Mamy tą wyrzut serotoninki, jak fajnie i za chwileczkę ten stres wraca.
Dokładnie.
Chodzi o to, żeby wykreować coś długoterminowego, coś, co może być bardziej kreatywne niż destruktywne, no bo umówmy się, tłuszcze trans, tak jak powiedziałeś, i węglowodany, cukry tak naprawdę, nie węglowodany, no nie są zbyt zdrowe dla naszego organizmu, są prozapalne, z tego co wiem.
Tak.
Więc no tutaj bym właśnie, jeśli chodzi o psychodietetykę, to bardziej praca nad ewolucją, nie rewolucją.
Dokładnie tak. I też właśnie kolejnym aspektem, dlaczego ludzie nie mogą schudnąć, też według mnie, z tego co obserwuję na co dzień, jest robienie na siłę rewolucji, utrudnianie sobie życia. Zamiast zaplanować sobie 2 treningi w tygodniu, żeby gdzieś tam na spokojnie znaleźć czas w tygodniu na te 2 treningi, biorąc pod uwagę, że przez wiele, wiele lat wcześniej nic nie robiliśmy ze swoim życiem, nie mieliśmy żadnych aktywności, no to zamiast zaplanować 2 treningi w tygodniu i żeby systematycznie to utrzymywać przez dłuższy okres czasu, to my się od razu zawalamy 3, 4, 5 treningami, chcemy być himenami, uważamy, że tylko taka ilość treningów w tygodniu da nam rezultaty.
Mhm. Tak.
W diecie zamiast podejść na spokojnie po prostu do liczenia kalorii, nie robić rewolucji w swojej diecie, bo tak naprawdę ja, rozpisując plany żywieniowe czy konsultując moich klientów dietetycznych, staram się ewoluować ich diety, a nie rewolucjonizować, z tego względu, że zdaję sobie sprawę, że jeżeli przekręcimy wszystko im do góry nogami, no to i tak, i tak tego nie będą stosować, i tak tego nie utrzymają.
Mhm.
Więc pierwsze podejście od strony kalorycznej.
Mhm.
Jeżeli faktycznie jemy na co dzień coś bardzo mocno niezdrowego i jemy tego dużo, bo jak wiadomo, ilość czyni truciznę najczęściej, no to faktycznie to wywalamy z naszej diety.
Mhm. No tak.
Ale najczęściej wystarczy skupić się na kaloriach, nie robić rewolucji w diecie, czyli nie szukamy na siłę produktów, które są na przykład modne gdzieś tam w artykułach w internecie pod tytułem jedz to, to i to i schudniesz. Jeżeli chcesz schudnąć, nie jedz tego, tego i tego. No głupota.
Tak.
Najbardziej mnie irytuje, jak również dietetycy przedstawiają gdzieś tam na Instagramach, na swoich social mediach tego typu posty.
Chwyt marketingowy.
Czyli
No z drugiej strony o czym mają mówić, co nie? No ciągle <laughs> w kółko o jednym, no to muszą coś powiedzieć takiego.
wiesz co, bo to jest chwytliwe właśnie, bo to ludzi bierze na zasadzie, a dobra, no to jak będę jeść na przykład tuńczyka, to będę chudnąć.
Tak, no.
No nie, bo od tuńczyka też da się przytyć. <laughs> Jeżeli zjemy tego tuńczyka dużo, no to nasza kaloryczność posiłku będzie nadmiarowa, więc przytyjemy.
<laughs> Mhm. Wiesz co, nawet to jeśli chodzi tam o TikToka, Instagrama, już wejdziemy trochę na te social media, są nieraz takie bzdury, że ja ostatnio od takiego młodego człowieka usłyszałem, że miód jest dobry na co tam było, na masę, czy coś takiego, czy na rośnięcie, czy coś takiego. Ja mówię, no okej, no ale od miodu cudów nie będziesz miał. No, to nie jest tak, że jedno coś pomaga i już jedz to i to będzie odpowiedź na wszystkie twoje problemy.
No nie no, dokładnie, no to jest właśnie ten temat. Czyli ludzie w social mediach jakby podsycają, podbijają ten trend właśnie konkretnych produktów, takich magicznych pigułek, ale pod postacią konkretnych produktów, bo ludzie na co dzień szukają ułatwiania sobie życia, ale tak, ale poprzez to sobie utrudniają życie tak naprawdę, bo myśląc, że wyeliminują kilka produktów schudną albo wprowadzą kilka produktów,
Dokładnie. Czyli weź pigułkę i będzie ok, no. Mm.
to schudną czy przytyją, no jest całkowicie mylne, a okazuje się często, że to utrudnia im funkcjonowanie na co dzień, utrudnia im odżywianie, utrudnia im dietę.
Tak, no. O diecie to jeszcze to jest już inny temat, co nie? To na pewno jeszcze się spotkamy i porozmawiamy o tym. Na pewno masz więcej do powiedzenia tutaj niż ja. Zostało nam jeszcze to, co jeszcze ja chciałem poruszyć, to choroby. No bo jednak są różne przypadłości, które mogą nam utrudnić to. Tak? To nie jest zero-jedynkowe, że jest mniej kalorii i już będzie wszystko ok. I jednak jest. Ja wiem, że to ludzie oczywiście robią sobie wymówkę, czyli ja mam na przykład Hashimoto i już nic nie mogę z tym zrobić, co nie? Czym, nie wiem, jakie masz do tego podejście?
No to jest zero-jedynkowe. Jest mniej kalorii, a schudniesz.
Mhm.
Chudniemy tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli zachodzi tak zwany deficyt kaloryczny w naszym organizmie, czyli mniej kalorii spożyjemy niż wydatkujemy całodziennie, całotygodniowo.
Mhm. Mhm.
I jeżeli bierzemy pod uwagę choroby typu autoimmunologia, czyli Hashimoto, insulinooporność, nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę cukrzycę typu drugiego, to też jesteśmy w stanie schudnąć, po prostu obniżając ilość kalorii.
Mhm.
Oczywiście te choroby w pewnym stopniu obniżają nasz metabolizm, przede wszystkim nasz metabolizm spoczynkowy bezpośrednio, ale i pośrednio nasz metabolizm całkowity.
Mhm.
Weźmy problemy z gospodarką cukrową, czyli najpopularniejsze dzisiaj insulinooporność i cukrzyca typu drugiego. Bezpośrednio obniża nam zarówno jedna, jak i druga choroba metabolizm spoczynkowy o około 10-15 kilokalorii maksymalnie. Czyli jak sobie weźmiemy takiego uśrednionego Polaka, jak to wcześniej mówiłem, no to można powiedzieć, że ten metabolizm spoczynkowy będzie na poziomie 1500-1800 kilokalorii.
No. Mhm.
No to policzmy sobie 10% od 1500 kilokalorii.
Okej.
Daje nam to 150 kilokalorii.
Mhm.
150 kilokalorii to jest jedno jabłko, tak jak wcześniej powiedzieliśmy. No, większe jabłko, już nie średniej wielkości, a większe jabłko będzie miało około 150 kilokalorii.
Mhm. No tak.
Czyli widzimy, jak to jest mało. Czyli ta choroba bezpośrednio obniża nam metabolizm o 150 kilokalorii w ciągu doby.
Mhm.
Pośrednio oczywiście ma wpływ chociażby na Na to, ile się poruszamy, no bo bardzo często dochodzi wtedy do takiego permanentnego zmęczenia, czyli nic nam się nie chce.
Mhm.
Dochodzi do wydłużonej regeneracji gdzieś tam po aktywnościach, czyli faktycznie przez...
Mhm. Czyli utrudnia, ale nie jest to niemożliwe.
Utrudnia, ale my i tak, i tak jesteśmy panami własnego ciała i możemy to kontrolować.
Mhm.
Więc nawet jak nie pójdziemy na ten trening, bo jesteśmy zmęczeni w wyniku insulinoporności, tacy ospali, no to nie pójdziemy na trening, ale nie idźmy do lodówki i nie jedzmy wtedy, nie?
Mhm. No tak. <laughs>
Czyli obniżmy sobie tą kaloryczność, bierzmy pod uwagę, że jeżeli mamy mniejszą aktywność, no to
Mhm. To organizm potrzebuje mniej po prostu.
nie możemy jeść tyle, ile jedliśmy wcześniej.
No. Mhm.
Także to, no niestety użyję tutaj takiego słowa, pewnie które dużo ludzi odbierze jako krzywdzące, ale jest prawdziwe. Mnóstwo ludzi z różnego rodzaju chorobami po prostu się usprawiedliwia.
Mhm.
To jest naprawdę zero-jedynkowe. Jeżeli zajdzie u nas w ciele deficyt kaloryczny, czyli jeżeli będziemy jeść mniej niż wydatkujemy, schudniemy.
Mhm. A co z nabieraniem wody na przykład? Niektóre choroby powodują właśnie, że podskórnie.
Tak, ale dobra, ale wiesz, woda to nie jest tycie.
Aha.
Woda to zwiększona retencja wody, no to jest po prostu puchnięcie.
Mhm.
Zatrzymuje ci się woda w organizmie, no to już trzeba udać się do lekarza, z jakiego powodu i...
Mhm. No tak, ale niektórzy mogą myśleć, że i tak albo nie chudną, albo tyją, a nabierają wody. I co wtedy? I mówią, dobra, to i nie działa i na razie, co nie?
No tak, ale z perspektywy dłuższego okresu czasu nigdy nie będziesz regularnie liniowo nabierał wody i przez to nie będzie ci się liniowo zwiększać waga.
Mhm. Mhm.
Przypuśćmy, mogą być wahania na wodzie, szczególnie u kobiet, nawet dzień do dnia około 2 kg.
Mhm.
I dlatego mówię wszystkim, żeby nie ważyli się codziennie. Raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu w zupełności wystarcza. I wtedy omijamy
Te wahania po prostu.
te wahania, ten błąd na wahaniach właśnie wody w naszym organizmie.
Mhm.
Tak naprawdę no, tutaj nie możemy jakby zwiększonej retencji wody brać pod uwagę, że my wtedy tyjemy albo chudniemy, bo w tym procesie chodzi przede wszystkim o tkankę tłuszczową.
Mhm. Mhm.
Oczywiście, jeżeli ktoś się waży codziennie, no to może to podcinać skrzydła. Wchodzimy na wagę jednego dnia, oszczędzamy się, że tak powiem, z jedzeniem przez cały dzień, na drugi dzień wchodzimy na wagę i jest kilogram więcej, nie? I o co chodzi?
Dokładnie. I wtedy...
I kurczę, ta dieta jest do bani, wyrzucam, w ogóle nie stosuję.
<laughs> No.
No i dlatego nie powinniśmy, nie możemy się wręcz ważyć codziennie. Raz w tygodniu to jest takie całkowite minimum.
Mhm. Mhm.
Jeszcze jedna taki punkt jest zajadanie, może nie zajadanie, nagradzanie siebie. Czyli to można podciągnąć już pod syndrom jedzenia nocnego, ale bardzo często, czego ja się spotkałem, niektórzy mają taką tendencję do jedzenia kalorii na noc.
Mhm.
Czyli zobacz, mam dzień, mam stresy, mam obciążenia dzieci, coś tam.
Tak, tak.
I przychodzi ten moment wieczorem, kiedy mój organizm mówi: okej, mogę się wyluzować. I to jest ten moment, kiedy bardzo często niektórzy sięgają do lodówki.
Mhm.
Czyli już mogę nagrodzić się za to, że dałem albo dałam radę przeżyć ten cały dzień.
No.
I wtedy wchodzi lodóweczka, no to co robimy, tak? I tutaj akurat chciałbym Ciebie spytać, jak nasz organizm reaguje na takie nocne jedzenie? Czy no, te kalorie są zjadane i powiedzmy to jest normalny posiłek, czyli około 500-600 kalorii, a może nawet więcej, no bo nieraz to jest też słodkie. Jak nasz organizm w ogóle reaguje na to?
Wiesz co, no, jeżeli to jest posiłek tam około 500 kilokalorii, no to u mężczyzny taka kaloryka no, będzie w miarę okej na kolację. Najczęściej no to są
Ale nie mówimy o kolacji. Znaczy kolacji, mówimy to o...
ostatni posiłek. Już taki mocno wieczorny.
Tak, no ale z drugiej strony, no właśnie, mocno wieczorny, czyli powiedzmy o 10 idziemy spać, a 8:30, 9 jemy.
Mhm.
Więc to już jest... To już...
No nie, no generalnie powinno być minimum 3 godziny odstępu pomiędzy posiłkiem a faktycznie tą porą spania, ponieważ musimy dać czas przede wszystkim naszemu układowi pokarmowemu, układowi trawienia, żeby to strawił i zmetabolizował.
Mhm. Mhm.
Bo jeżeli nie damy tej szansy naszemu układowi pokarmowemu, no to wtedy położymy się spać i on będzie funkcjonował właściwie przez kolejne północy i nie wejdzie dokładnie w tą fazę regeneracji. Tak?
Mhm.
Więc my też się nie wyśpimy zbyt dobrze, no bo nie wejdziemy na zbyt długo w głębokie fazy snu.
No dobra, ale to jest jeden. Skupmy się teraz tutaj na tkance tłuszczowej.
Nie ma to wpływu.
Nie ma to wpływu.
Nie ma to wpływu. Oczywiście bardzo, bardzo dużo ludzi, nagradzając się na wieczór, pochłania mnóstwo kalorii, bo to najczęściej są jakieś rzeczy takie smakowe, czyli zawierające duże ilości węglowodanów, cukrów, tłuszczy, nierzadko są to jakieś ciasta, serniczki i tak dalej, więc tam albo chipsy.
Mhm. Tak, tak. Tak, dokładnie. Albo chipsy, co nie? No sól i przecież tłuszcze to też idą razem.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Sól robi podobne wyrzuty hormonalne w naszym organizmie, co cukier.
Mhm.
Więc wracamy do kaloryki, tak, całodziennej. Jeżeli przez cały dzień nic nie jemy, jemy naprawdę wysokokaloryczne rzeczy na sam koniec, no to też może się okazać, że nawet tym jednym posiłkiem na sam koniec dnia my sobie robimy nadwyżkę kaloryczną i wtedy faktycznie ta nadwyżka nam się odłoży, najczęściej w tkankę tłuszczową.
Mhm. Mhm. A jak na przykład, wiesz co, to już... No bo zobacz, bo taki jest trend tutaj, żeby...
Bo nie ma...
Trend do mówienia tego, że jak zjemy na noc, to więcej nam się odłoży, ponieważ nasz organizm nie potrzebuje tych kalorii, więc więcej. Ale na przykład jak mamy małą kalorystykę w ciągu dnia i zjemy na noc, to co się stanie?
Nic się nie stanie.
Czyli ta tkanka...
Nic się nie stanie, nic nam się nie odłoży, ponieważ nasz organizm nie działa z chwili na chwilę. Czyli to, co my jemy dziś, to, co my jemy teraz, nasz organizm energii spożytkowanej z tego posiłku nie zużywa teraz. Tak?
Mm.
Bo zanim my zjemy, to musi nastąpić trawienie, zmetabolizowanie, to trwa kilka godzin i dopiero nasz organizm pobiera sobie z tego energię. Liczy się rozpatrywanie tego w skali dziennej i w skali tygodniowej.
Mm.
Nawet jak my jednego dnia zjemy więcej kalorii niż potrzebujemy, a drugiego dnia zjemy mniej, te dwa dni nam się bilansują na zero, jest ok, ani nie przytyjemy, ani nie schudniemy. Mimo tego, że dzień wcześniej po prostu się objedliśmy, jak nie powiem kto, to dokładnie.
Mhm. Mhm. <laughs> Niedźwiedziu. <laughs>
Chodzi o bilans nawet całotygodniowy.
Czyli podsumowując ten punkt, to ze względu na przybieranie tkanki tłuszczowej, jeśli mamy utrzymaną kalorystykę, to nie powinno mieć znaczenia, ale ma znaczenie zdrowotne, ponieważ no, wpływa niekorzystnie na nasz układ trawienny, no i na nasz sen.
Bo tak.
No, a jeśli mamy zaburzony sen, to mamy zaburzoną regenerację układu nerwowego, a jeśli mamy zaburzoną...
Zaburzenie regeneracji całego organizmu tak naprawdę.
No.
Inne wyrzuty hormony na drugi dzień, chociażby inne wyrzuty testosteronu, inne wyrzuty hormonów pod tytułem grelina, leptyna, tak?
Mm.
To są hormony odpowiedzialne za to, czy my odczuwamy sytość po posiłku, czy my odczuwamy głód i w jakim stopniu to odczuwamy.
Mm. Mm.
Więc jeżeli nie prześpimy wystarczająco dobrze nocy, tak? Czyli jeżeli nie wejdziemy na wystarczająco długo w te głębokie fazy snu, w których się regenerujemy, to na drugi dzień będziemy mieć problem związany właśnie już z innym wyrzutem hormonów i tak dalej, i tak dalej. Jakby samo jedzenie na noc nie przysporzy nam większej ilości tkanki tłuszczowej.
Mhm.
Czasem zjedzenie przed snem nawet może nam pomóc, nawet zjedzenie węglowodanów przed snem może nam pomóc, ale w takich ilościach, jakie potrzebujemy, a nie w nadmiernych ilościach.
Mhm. No tak. Dobra, Tomaszu, słuchaj, trochę poruszyliśmy tu tematów. Dokończymy sobie jeszcze zrobimy na pewno jeden podcast.
Pewnie.
I dzięki bardzo za przybycie.
Dzięki.
No i zapraszamy wszystkich na następny podcast w naszej serii.
Zapraszam. <laughs>
<laughs> Na razie, cześć.
Cześć.